Swoich kryminalistycznych.
Mamy trzecią już edycję WSZOP Festiwalu. To jest takie nasze autorskie podejście do dni otwartych, gdzie chcemy pokazać praktyczne podejście do nauki. To nie jest tylko to, że zwiedzamy uczelnię i oglądamy, jakie są pracownie, ale przede wszystkim to są bardzo praktyczne, bardzo ciekawe, fajne, wciągające warsztaty.
Jest tu dużo rzeczy, których się nie spodziewałem i na pewno nie mogę powiedzieć, że jestem jakkolwiek zawiedziony. Wręcz przeciwnie. Myślę, że są to zajęcia bardzo potrzebne. Myślę, że na pewno rozważę opcję tych studiów, jak będę już kończył szkołę średnią.
Przede wszystkim to są oczywiście warsztaty związane z kryminalistyką, kryminologią, gdzie będziemy się uczyć o różnych śladach, jakie możemy znaleźć na miejscach zbrodni i jak je odczytać, jak je zabezpieczyć. Będziemy się też uczyć o tym, co można odczytać ze śladów krwi, o tym, że nie ma kłamstwa, którego byśmy nie mogli rozwikłać.
Praktycznie było, ciekawie było, krótko, zwięźle na temat. Najbardziej zainteresowało mnie te ostatnie zajęcia właśnie z waliografu.
Będziemy się uczyć robić profesjonalne rolki, a także będziemy uczyć się copywritingu.
Nauczyliśmy się, jak mniej więcej opisywać różne rzeczy, marki, produkty i tak dalej. Także myślę, że bardzo fajnie.
A ponadto będzie można też się sprawdzić, czy umiemy zarządzać procesami na warsztatach z logistyki oraz czy umiemy się obronić na warsztatach z samoobrony.
I kładziemy się na plecy. Raz.
Bardzo mi się spodobało ze względu również na to, że 10 lat trenowałem karate i myślę, że to była naprawdę cenna lekcja i cenne doświadczenie, które zdobyliśmy dzisiaj podczas tych 45 minut.